Jestem prezesem fundacji, która nazywa się Fundacją Coder Dojo Polska. Zajmujemy się generalnie rzecz biorąc promowaniem wykorzystywania komputerów wśród młodzieży, ale nie takiego prostego wykorzystywania, tylko wykorzystywania kreatywnego, a przede wszystkim programowania. Zaczęliśmy w Zambrowie robić takie zajęcia dla dzieciaków właśnie, które się nazywają właśnie Coder Dojo, tak jak fundacja. I chcieliśmy mieć do tego taką formalną twarz, taką twarz, z którą mogłoby współpracować samorząd, ale też jakieś inne organizacje, firmy i tak dalej. I to miała być mała sprawa, tylko dla nas, od czasu do czasu wykorzystywana. Natomiast okazało się, że tak się tego nie da robić. To znaczy, jak już się założyło <laughs> fundację, to trzeba też powiedzieć B i trzeba pozyskiwać różne środki, choćby na utrzymanie księgowości.
Reprezentuję Stowarzyszenie Krynica z Lipin koło Hajnówki na obrzeżach Puszczy Białowieskiej. Stowarzyszenie bardzo młode, założono dopiero w kwietniu tego roku, więc uczymy się realizować wszystkie projekty, uczymy się działać jako stowarzyszenie. Pewnego dnia zobaczyłam informację w internecie, że jest taki projekt jak Szkoła Koordynatorów Projektów. W związku z tym, że jestem prezesem stowarzyszenia, zresztą interesuję się projektami, chciałam oczywiście uczestniczyć w tym. Wiem, że było bardzo duże zainteresowanie. Na szczęście mi się udało się zakwalifikować.
Szkoła Koordynatorów Projektów to takie przedsięwzięcie, dzięki któremu możemy sobie uporządkować wiedzę, tą wiedzę, którą już mamy, tą wiedzę, którą sobie możemy jeszcze dołożyć, po to, żeby w sposób jak najlepszy, jak najbardziej skuteczny przeprowadzić cały proces zarządzania projektem. Wybraliśmy 18 osób z całego województwa, no i to są rzeczywiście fantastyczni ludzie.
To, co daje nam Szkoła Koordynatorów głównie, to właśnie taką pomoc, takie wyciągnięcie ręki w takich prostych rzeczach, wydawałoby się być może, które już dla dłużej działającej organizacji są proste, a dla nas to jest zupełna, zupełna nowość i musimy się tego wszystkiego nauczyć.
Dla mnie osobiście najcenniejsze rzeczywiście były te rzeczy związane z rachunkowością. To było coś, na czym się kompletnie nie znałem. To jest coś, czego nie robię zawodowo, ale no jednak to jest taka dziedzina, której nie da się uniknąć, jak się prowadzi fundację czy stowarzyszenie, więc to jest dla mnie bardzo ważne.
Super jest w Szkole Koordynatorów, dlatego że robimy bardzo dużo praktycznych zajęć, czyli piszemy, fizycznie piszemy umowy, rozwiązujemy prawdziwe problemy, które napotykamy.
Jest bardzo dużo materiałów, są rzeczowi trenerzy, którzy potrafią dostosować informacje do grupy, więc dopasowują się do grupy i każdy zawsze otrzymuje odpowiedzi na pytanie.
Byliśmy na wizycie studyjnej, która trwała 4 dni. Jakby w założeniu chodziło o to, żeby podpatrzeć inne organizacje, które działają w czasami zupełnie innych obszarach niż my, ale być może robią coś takiego, co można jakoś przenieść na naszą działalność. I rozstrzał pomiędzy tymi organizacjami był gigantyczny. Niektórzy zajmowali się turystyką, inni produkowali jakieś artystyczne wyroby, jeszcze inni animowali działalność kulturalną w małych miejscowościach, więc naprawdę bardzo różne rzeczy.
Wcześniej nie miałam nigdy takiej możliwości zobaczenia, można tak powiedzieć, od kuchni, jak działają organizacje pozarządowe. I to był taki właśnie pierwszy raz, gdzie mogliśmy doświadczyć jako obserwatorzy.
Bardzo wielu ciekawych rzeczy się tu dowiedziałam. Rzeczy, o których mówię, może one nie są dla mnie nowe, ale bardzo mnie cieszy to, że mogłam to sobie wszystko usystematyzować i wiele z tych rzeczy już wprowadziłam w Akademii Plus 50.
Jest dużo praktyki, poznajemy się, ale też co dużo nam dają też kontakty. Uczestnicy są wspaniali. Każdy jest totalnie z innej beczki. Praktycznie nikogo nie znałam, a mi się wydawało, że troszkę już poznałam ten trzeci sektor podlaski. Bardzo dużo to dało takich fajnych kontaktów. Uczymy się też od siebie nawzajem jako uczestnicy.
Dla nas sukcesem będzie to, że wszyscy nasi uczestnicy będą realizować projekty.